Dwustu trzydziestu biegaczy wystartowało w charytatywnym, szóstym już biegu z butelką mleka, który tym razem odbył się w Giełczynie koło Łomży. Pierwszy raz w tym miejscu, ale od razu z dużym sukcesem. Jak powiedział organizator Mariusz Niziński, jestem dumny, że mogłem coś zrobić dla innych. Kocham to, co robię i robię to dla was. Dziękuję, że jesteście z nami.
To taka nowość, ale właśnie ten teren, Giełczyn, las, tutaj te boisko, no sami Państwo widzieliście, dzieciaków było może nie aż tak dużo, ale biegaczy z Polski dwieście pięćdziesiąt osób przyjechało, no prawie każdy nagrodę, grochówka, produkty mleczarni Piątnica, pogoda, teren, no tylko, tylko zapraszać. Ja zapraszałem całą Łomżę, imprezę znamy, polecamy, także ja dziękuję za uczestnictwo, zapraszam. Nie wiem, czy będzie za rok, ja jestem tylko organizatorem, także, a decyzje zapadają gdzie indziej, tak, ale myślę, że no, my jako organizatorzy Stowarzyszenie Biegamy dla Zdrowia dziękujemy wszystkim, dziękujemy Państwu, że jesteście tutaj z nami i przekazujecie te informacje. Dziękujemy wszystkim uczestnikom. My robimy to dla wszystkich, także zapraszamy. Ja jestem dumny, że mogłem coś zrobić dla innych i to jest moje, to jest moja największa nagroda. Ja nie robię, żebyśmy mieli jasne, ja nie robię niczego dla braw. Ja to robię z miłości, z chęci i, i mam nadzieję, że to widać i, i będzie się to przekładało. Ja już trzydzieści lat robię te imprezy, no i, i, i mam nadzieję, że ktoś się znajdzie, kto będzie to robił po mnie.
No właśnie, bo e, na scenie mogliśmy zobaczyć, jak otrzymuje pan statuetkę, bo mija trzydzieści lat, odkąd pan wystartował w swoim pierwszym maratonie. E, padły słowa kocham biegać i kocham was, czyli to jest pasja.
Tak, to jest pasja, bo, no bo bez pasji nie da się pewnych rzeczy robić. Yy, pieniądze są ważne, ale bez wolontariuszy, bez tych ludzi, bez pomocy, bez państwa nie byłoby tych imprezy. Także bardzo dziękuję wszystkim za udział. Zapraszam ewentualnie za rok. Yy, no i yy, no kocham was wszystkich.
Przy okazji imprezy biegowej do dwóch organizacji społecznych trafiło łącznie czternaście tysięcy złotych. Pieniądze zasiliły konta Stowarzyszenia Przyjaciół Dzieci i Młodzieży Niepełnosprawnych Intelektualnie Pomoc na Dłoń i Łomżyńskie Stowarzyszenie Pomocy Osobom z Chorobą Alzheimera Paradiso. Współorganizatorem i głównym sponsorem była Spółdzielnia Mleczarska Piątnica.
Szósty raz różne organizacje, w tym roku Dom Pomocy Społecznej i organizacja Paradiso wspierająca osoby chore na Alzheimera. Ale przede wszystkim to jest wspieranie aktywności z takim przymrużeniem oka, no bo bieg z butelką mleka, z pustą butelką. <laughs> I inicjatywa wspierająca też lokalną społeczność, w tym roku w Giełczynie, gdzieś współudział też tutaj ma gmina Łomża.
I produkty, które no super też się wpisują w aktywność fizyczną, wysokobiałkowe, z prostymi składami, mleko, jogurty, nabiał, szeroko rozumiane. Także wszystko razem po prostu do siebie fajnie pasuje.
Wspomniała Pani tutaj o lokalnej społeczności, ale przyjeżdżają zawodnicy z całej Polski, więc to też jest ogromny sukces biegu.
Tak, chcieliśmy trochę pokazać przy okazji ten region Podlasia, to skąd jest Piątnica, łącznie z tym hasłem z Piątnicy, no bo skąd, cudnie się wpisuje. W tym roku akurat to jest Giełczyn i piękne drogi leśne, więc myślę, że będzie to bardzo przyjemna inicjatywa. No chcielibyśmy, żeby jak najwięcej ludzi z całej Polski nas odwiedzało.
Czy Pani dzisiaj startuje?
Nie, ja niestety nie startuję, ale wypchnęłam męża, e, ponieważ akurat lubię wiele aktywności fizycznych, ale bieganie tak mniej. E, natomiast mam tutaj godnego reprezentanta z mojej strony. No i oczywiście dużo uczestników z moich zespołów oraz z Piątnicy.
Z pustą butelką mleka w ręku lub przyczepioną do odzieży biegacze mieli do pokonania trzy dystanse – pięć, dziesięć i dwadzieścia jeden kilometrów. Wszyscy z dobrym nastawieniem i pozytywną energią zbierali się na starcie. Pobiegły również reprezentantki Domu Pomocy Społecznej.
Dziewczyny, dzisiaj bieg charytatywny z butelką mleka, gdzie zbieramy pieniążki też dla Was. Na jakim dystansie biegniecie?
Na pięć kilometrów.
I jest stres, jak przygotowanie?
Myślę, że nie ma stresu.
Nie ma stresu?
Nie. Pozdrawiamy wszystkie panie z naszego domu pomocy społecznej.
Biegacze przybywali z różnych zakątków Polski i byli w różnym wieku. Dla nich nie ma żadnych ograniczeń.
Proszę pana, na jakim dystansie pan dzisiaj biegnie?
Półmaraton.
Półmaraton, czyli dla naszych widzów, jakbyśmy mieli wyjaśnić, to jest...
dwadzieścia jeden kilometrów, dziewięćdziesiąt siedem i pół metra, tak bardzo dokładnie.
Tak bardzo dokładnie, na jaki czas pan dzisiaj liczy?
No ja wczoraj biegłem pięć kilometrów, myślę, że tak godzinę pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć w tej granicy.
Dobra. I jakie jest samopoczucie przed takim biegiem?
Super. Pogoda jest dobra. No.
Długo pan już biega?
Od piętnastego roku życia.
Czyli jakieś dwa lata.
No, ponad pięćdziesiąt. <laughs>
Super, to my życzymy powodzenia i widzimy się na mecie.
Tak, dziękuję bardzo.
Dzisiaj będę biegła też półmaraton, dwadzieścia jeden kilometrów. E, Dzisiaj czuję się dobrze, pogoda też bardziej sprzyja biegaczom, jest całkiem przyjemnie, chłodno, więc myślę, że wszystkim będzie się lepiej biegło. E, Liczę, że będę gdzieś powiedzmy w tej czołówce kobiet, tak? Tutaj wiem, że są kategorie wiekowe, więc myślę, że będzie troszkę łatwiej. Aczkolwiek mam troszkę katar, więc <laughs> może będzie się troszkę ciężej biegło, ale, ale jest super organizacja. Myślę, że wszyscy będą zadowoleni z tego dzisiejszego biegu, zwłaszcza z pogody.
Tak, biegnę właśnie, aby towarzyszyć synowi. Nie nastawiam się na jakieś wyniki, bardziej tak, żeby pokazać, tak, że można biegać, że, że trzeba być aktywnym, tak, i żeby, żeby dziecko to widziało.
To jest, to jest ważne.
Idealne wsparcie od razu wziąć udział z synem w biegu.
Tak, myślę, że właśnie, że, że na rodzicach sp- spoczywa taki obowiązek, żeby pokazać. Tak, chociaż nie mówię jakieś spektakularne wyniki, nie nastawiam się, po prostu biegnę, żeby wspomóc yy, charytatywnie, tak, i właśnie chodzi o zabawę i na to się nastawiam najbardziej.
Tegoroczny bieg z butelką mleka przebiegał malowniczą trasą wśród giełczyńskich lasów. Na mecie, o co zadbał sponsor O S M Piątnica, były pączki i różnego rodzaju wysokobiałkowe serki. Zawodnicy mimo wysiłku zadowoleni pozytywnie odbierali trasę.
Fantastycznie. Fantastyczna trasa, fantastyczni ludzie. Zero rywalizacji, bardziej frajda z biegania i myślę takie ogólne sympatia do wszystkiego, co jest dookoła.
Czy na co dzień pan biega?
Absolutnie nie. To są dobre okazje, takie właśnie pięciokilometrowe odcinki jak mój, żeby sobie troszeczkę przypomnieć, ale żeby się też zupełnie nie zmasakrować.
Ale co, tak e, bez przygotowania zupełnie, czy jednak trochę się pan przygotowywał?
Były takie minimalne, ale raczej dreptanie w miejscu. Nie odcinek pięć, tylko tak, no zobaczymy. Coraz dalej, coraz dalej, coraz dalej. Może się uda.
E, Wiemy, jaki mamy czas?
Nie mam pojęcia, w ogóle nie ma to znaczenia.
Główny bieg na dystansie dwudziestu jeden kilometrów wygrała w kategorii kobiet Anna Bańkowska z czasem godzina dwadzieścia osiem minut i czterdzieści sześć sekund, a w kategorii mężczyzn z czasem godzina szesnaście minut trzydzieści jeden sekund dystans ten pokonał Andrzej Leończuk z Białegostoku.
Bardzo fajnie się biegło, trasa typowo po lesie, więc y, nie było czuć tej, tego nasłonecznienia, jak dzisiaj tak było. Y, trasa bardzo fajna, dobrze y, impreza zorganizowana. Przyjeżdżam tak y, systematycznie, jak się uda y, pogodzić obowiązki służbowe, tutaj przyjeżdżam y, cały czas. Y, biegam kilkanaście lat już dobrych y, i oby zdrowie było dalej, to będę dalej kontynuować to wszystko i mam nadzieję, że zdrowie dopiszę i będzie wszystko dobrze.
Biegło się mi dzisiaj bardzo, można by, by powiedzieć, że dobrze, bo wczoraj też startowałem w Białymstoku w Klausinie, bieg też był uliczny. No trochę czułem ten wczorajszy bieg, ale to jakby mi nie, nie przeszkodziło wygrać. No i udało się wygrać, tak?
Podczas gdy odbywały się główne zawody na dystansach pięć, dziesięć i dwadzieścia jeden kilometrów, obok sceny odbywały się biegi dla dzieci, animacje i zabawy. Dla wszystkich przybyłych serwowano pyszną grochówkę, były produkty firmy Piątnica i kiełbaski z ogniska. Dla uczestników zagrała kapela kurpiowska. Poza pięknymi ceramicznymi medalami wśród biegaczy do rozlosowania były inne nagrody, między innymi rowery. To był dzień pełen przeróżnych atrakcji dla każdego i pełen emocji.